Który będzie wymierzał sprawiedliwość. Jedna osoba ci nie wystarczyła, Spidermanie! Potrzebujesz dwóch pomocników? Dorzućmy do tego tych przyjemniaczków łowców i nawróconego przestępcę Lonniego Lincolna, czyli Tombstone'a. I mamy prosty przepis na to, jak popsuć miły wieczór zwykłemu zjadaczowi chleba. Ci łowcy ewidentnie ścigają Spidermanów i ich popleczników. Przysparzają miastu tyle samo kłopotów, co chroniący je bohaterowie. Burmistrzyni Grant z pewnością jest zachwycona ich wpływem na turystykę.
Ej! Ej, Pete! Pana to!
Jesteś cały?
Chodź, zobaczmy, co jeszcze potrafi.
Co ty robisz?
Eksperyment naukowy. Cóż, Spidermanie. Mówiłeś MJ, ale przyjacielowi już nie?
Żeby cię chronić. Chciałem,
Jasne. Tak, umam. A ten młody, którego uczysz, jest tym drugim?
Kiedy cię nie było, sporo się działo.
Zaufaj mi. Wiem. Tylko delikatnie. Ups.
<laughs> Tak! To ja może zrobię kawę. Zapowiada się długa noc.
Szlak!
A co tu się wydarzyło?
My tylko robiliśmy eksperymenty.
Gdzie doktor Connors?
Może wziął dziś wolne?
Nie. On nie ma tego w zwyczaju.
To ja już pójdę.
Tak, tak, zadzwonię.
Chwileczkę. Harry ma supermoce? Wszystko dzieje się za szybko. Chwila, co to?
Hej, chłopaki! Odbieram jakiś dziwny sygnał Spiderbota.
Ty też? Ganki, testujesz coś?
Właśnie miałem do was dzwonić. Boty wysłały nagły sygnał do sieci. Używają jakichś dziwnych protokołów bezprzewodowych.
Sprawdzę, o co chodzi i dam znać.
Jak na opuszczoną odlewnię, to sporo się tu dzieje.
Dlaczego to tyle trwa?
Dodatkowe zabezpieczenia. Toombstone bywa wyzwaniem.
Racja. Bądź gotów.
Poluj, by żyć.
Żyj, by polować.
Muszę oczyścić dachy i dostać się do środka. Roi się tu od łowców. Jeśli to dla mnie, to miło.
Hej, wreszcie skończyliśmy z tatą. Nadal nie wiem, gdzie jest doktor Connors. Dawno nie widziałem taty tak zmartwionego.
Znajdziemy Connorsa. Możesz zadzwonić do MJ i powiedzieć jej, żeby poszła do jego domu?
Ta, dobry pomysł.
Spotkamy się w fundacji, gdy wszystko tu ogarnę.
Gdzie jesteś? Pomóc ci?
W Williamsburgu, w starej odlewni. Wygląda na to, że przetrzymują tu Tombstone'a.
To brzmi jak robota dla Spider-Bracholi.
Zdecydowanie nie będziemy się tak nazywać.
A jak nazywasz siebie i tamtego?
Nie wiem. Spidermani, Spidermanowie.
To mylące.
Muszę kończyć. Tu jest od groma łowców.
Czyli pomoc się przyda.
Nie, nie przychodź tu. Oni są niebezpieczni, nie możemy ryzykować. Na razie.
Nie możemy znów zawieść Kravena.
Zachowaj czujność. Nikt nie może się dać
Przerwa.
To pająk! Bierzmy go! Strzał! Zmieniam miejsce!
Ten komin wygląda jak wejście.
Skończyłem rozmawiać z MJ. Mówiła, że pojedzie do Connorsa.
To świetnie.
Ta, tylko się upewniam. Jesteś w odlewni, tak?
Tak. Co ty robisz?
Ćwiczę.
Wracaj do treningu. Muszę znaleźć Tombstone'a, zanim skończy jak skorpion.
Straciliśmy łączność na zewnątrz. Wzmocnijcie ochronę przy Tombstone'ie.
Wezwę posiłki. Posiłki. Lepiej załatwię to po cichu.
Toombstone nie przypomina żadnej innej bestii. Tam! Na górze!
To już chyba wszyscy. Wy zawsze chcecie utrudniać. Harry? Co ty tutaj robisz?
Pomagam ci, Spidermanie. Nie ma za co.
Chciałem to załatwić po cichu.
Że niby to moja wina?
Ty lewą, a ja prawą.
Do dzieła!
Wiem, że nie chciałeś pomocy, ale... No weź, sam zobacz! Szczerze? Liczyłem, że zaczniesz od czegoś łatwiejszego. Jak mam się nauczyć, jeżeli nie w terenie, co? Tak to się robi. Robisz się w tym dobry.
Stawcie mu opór!
Nigdy nie byłem taki silny! Nie daj mu się zwieść! Wciąż możesz oberwać!
Nie daj się złapać!
Czy ty zawsze się tak czujesz? Tu nie chodzi tylko o bijatyki. Musiałem dokonywać trudnych wyborów. Tak to już wiesz.
Blokuj bronią!
Czy to miotacz ognia? Niestety tak. Tego sieć nie załatwi. Będziemy musieli znaleźć jakiś inny sposób. Uważaj! Są też na platformach. Spoko! Czekaj tam, trzymaj się z dala od linii ognia i zdejmuj łowców! Jest kuloodporny? To kiepski moment, żeby się przekonać. Pracuję nad nim! Dawaj na ten balkon z tyłu! Te płomienie robią sieczkę swoich sieci! Nie dam rady zakleić tego miotacza. Harry, wpadłem na pomysł, jak to unieszkodliwić. No to słucham! Na górze, zbiornik! Odciągnę uwagę, działaj! Już!
Fajnie było. To teraz uratujmy superzłola!
Byłego superzłoczyńcę.
Mimo wszystko kilka razy próbował się zabić.
Próbuję się zmienić. Chcę mu pomóc. Dobra, to teraz.
Dawaj! Trzeba uderzyć, nim oni to zrobią!
I znowu się
Tutaj jest! Jest jeszcze jeden! Załatwmy to!
Kocham twój entuzjazm, ale wolę ruszać głową niż się przemęczać.
Dajemy radę!
Dopóki nie nawalimy.
Rozumiem! Nie zawiodę cię!
Ten ogień ci nie przeszkadza?
W sumie jest okej! Nawet trochę się pokomplikowało.
Nic nowego!
Chodź, mały! Mam coś dla ciebie! Robi się trochę gorąco!
Uważaj, gdzie...
Nie mogę się!
Ognia!
Działamy?
Unikać sieci! Zmień pozycję!
Jest ich za dużo!
Trzymaj się!
Kurczę! Nawet nie wiem, jak to robię!
Ten kostium rządzi!
Chyba zaczynam to łapać! Niezły z ciebie będę!
Może jednak odzyskam robotę!
Tępiła ci się, czy co?
Uważaj! Poszła salwa!
Do roboty! Uważaj! Utknąłem! Harry! W porządku? A moja głowa!
Musimy spadać! Szybko!
Może jak się nie ruszymy, to nas nie zobaczy. Marzenia ściętej głowy.
Są tu!
Co się stało z twoim kostiumem?
Nie wiem! Ten alarm namieszał mi w głowie!
Dobrze, że ci przeszło!
Strzały, maczety, rakiety! A teraz robotaki?
Nie zapominaj o robopsach!
To jeszcze spróbuję nas zabić! To nie... Zróbmy to! Załatwię cię! Dobra, strzela! Wyciągnąć mnie! Do dzieła! Idą kolejni z rakietami!
Nie panikuj! Załatwiaj ich po kolei!
Dobra, jednego po drugim! Tak jest, proszę pana!
Cel na muszce.
Robi się trochę ostro! No gdzie on jest?
Wypuśćcie mnie!
Chyba jesteśmy blisko. Zaczynam się czuć trochę niepewnie. Damy radę?
Oczywiście. Jak to Spider kumple.
Dobra.
Jest i on. Co robimy?
Trzeba go uwolnić.
Nie. Odwrócę ich uwagę. Ty spróbuj go wydostać.
Dobra. Tak szybko dorastają. Wyciągnę cię stąd, dobra?
Nie dasz rady. Wszystko jest uzbrojone.
Załatwię to.
Co ci powiedziałem?
Sorry, ale to mój pierwszy dzień. Przydałaby się pomoc! Zaraz wracam. Czy oni urośli? Trochę więcej oliwy do ognia?
Żartujesz sobie w takim momencie?
Część tej pracy.
Zapas! Pająk przybył na pomoc.
Ej, trochę wdzięczności!
Najpierw spróbujmy przejść.
Skąd oni się właściwie biorą?
Może z jakiejś agencji pracy? Musimy wyłączyć ten piec! Tam! Jeśli przeciążymy maszynę za pomocą chłodziwa, powinna się wyłączyć.
Odszczepili się?
W samą... Dobra, to powinno...
Chcecie tu wszystkich pozabijać?
Nie taki był plan, sorry! Nie odpuszczają, cóż, to tak jak my. Robi się gorąco!
Nie zauważyłem. Kostium jest chyba ognioodporny.
Parcia! Nie mamy na to czasu! Co mam robić? Łódź ich szybciej!
Tyle potrafi!
Musimy wydostać Tombstone'a! Uszkodźmy klatkę! Tam! Wyciągnij te potwory!
Mów co chcesz, ale to chyba najlepszy dzień mojego życia.
Częściej wychodź z domu!
Udało się! Miazga!
Mogę strzelać.
Właź na ziemię!
Jeszcze tylko dwie! Z czego to jest zrobione?
Nie wiem, ale cały budynek się wali!
Próbuj dalej!
To na nic!
Wytrzymaj! Pozbądźmy się tych potwór!
To miejsce zaraz szlag trafi!
Nie przebiję klatki! Może przejdziemy piecem?
Nie, jest za gorąco!
Masz lepszy pomysł? Twardy orzech, co?
Co ty robisz? Dawaj, Harry!
I co teraz?
Ruchy! Tędy! Tu! Uciekaj! Chodźmy! Za nim!
Ta praca zawsze jest taka stresująca?
Dla relaksu serdecznie polecam jogę.
Życie wam niemiłe? Ruchy!
Nie, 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 nie! Zniknął! Bez paniki! Szybko! Tędy! Harry! Harry! Muszę biec.
Czekajcie.
Zerkniesz, czy nie idą? Dobra.
Jedyny minus wyjścia na prostą to znaczna utrata kondycji, co nie?
Jakoś zdążyliśmy. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia.
Nie daliby rady mnie załatwić. Poza tym czekali, aż ich szef zrobi to osobiście.
Masz gdzie się ukryć?
Tak. Jak jeszcze raz się zjawią, będę gotowy. Przekaż kumplowi podziękowania za pomoc. Do zobaczenia, pająku.
Rozdzielili się. My też powinniśmy. Tak.
Hej, dobra robota. Serio? Myślałem, że tylko wszystko partole.
No tak, ale lepiej się nie dało. Co ty?
Czekaj! Sorry. Nie do końca ogarniam, jak to działa.
Fajny wzór.
Jaki wzór? To ty nie... Huh? <laughs> Na to wygląda. Ale czad. Naprawdę jesteśmy spider-ziomami. <laughs> Chyba wrócę do laboratorium. Może doktor Connors się pojawił.
Słusznie. Odezwę się później.
Niesamowite.
Oj, mamo! Oby tylko nie chodziło znowu o jakiegoś robala. Najpierw zadzwonię do Pita.
Hej, Miles.
Hej, stary! Co z tobą? Nie potrzebujesz pomocy?
Właściwie to nie. Udało nam się uratować Tombstone'a, zanim Kraven zdołał go dorwać.
Nam?
O, tak w dużym skrócie, mój kumpel Harry ma jakiś super kostium. Skopał w nim wiele tyłków. Na pewno.
Oj, chwila.
Widzę go!
Gadać, gdzie wasza baza? Ktoś z was wezwał posiłki? No wiecie, nie fajnie.
Odpowiedz sobie!
Czego tu pilnowali? No dalej, ptaszku, opowiedz historię. Mapa jakiejś bazy. Jest szansa, że pokażesz mi, co tam na mnie czeka? Jeśli wyłączę tamten przekaźnik, nie będą mogli wezwać wsparcia. Nieźle. Czyli odwiedziłeś dwie inne zasłony w Harlemie, co? Lepiej zbadam pozostałe zasłony. Może zaprowadzą mnie do bazy. Pete, przepraszam. O czym mówiliśmy?
O, tak w dużym skrócie, mój kumpel Harry ma jakiś super kostium. Skopał w nim wiele tyłków. Na pewno pomoże nam z tymi łowcami, sam zobaczysz.
Czekaj. Czyli jest jednym z nas?
Tak jakby wszystko dzieje się szybko, ale oddzwonię. Muszę kończyć.
Cały Pete. Ciągle to samo. No dobra. To lepiej sprawdzę, co u mamy. Chodź, Spiderbocie.